Witam wszystkich. Niedziela, jedenastego maja. Ostatnio trochę popadało, yy, czyli wczoraj jedenaście i pół litra, dzisiaj pół litra. Zaraz Magda będzie krzyczała, bo buty. Tutaj przyjechałem zobaczyć, że na, w tym dołku trochę się rzepak nabrał, yy, bo chciałem zobaczyć tutaj, czy, czy mu coś przymarzło, bo tu chyba najniżej położone pole, jakie mam. Tu obok mam trzydzieści arów fasoli, to wszystko praktycznie zmarzło. No nieciekawie to wygląda, żółte, żółte te łuszczynki. Yy, tutaj wstawię wam wstawkę, jak robiłem zabieg na płatka, bo już był robiony. A, trzysta litrów. Yy, szykuję się na płatka, pryskać rzepak. Dzisiaj ma być czternaście stopni w nocy, a później przyszły tydzień zimno, więc yy, może trochę wcześniej, ale robię. Yy, na rzepak w ochronie fungicydowej pójdzie Pictor Rewy w dawce litr na hektar. Zawartość substancji czynnej mefentrifukonazol i boskalid. No to jest, to pójdzie na ochronę fungicydową, na opadanie płatka. Pierwsze łuszczynki już się pokazują, więc ja zazwyczaj to robię w tym momencie i później już nie wjeżdżam. Także zobaczymy na polu, jak to wygląda. Mamy dwunastą w nocy. Coś mi kropnęło. Nie. Nie wiem, czy będzie widać, ale rzepak jest do brzucha. O, zobaczcie, jak, jak ciągnik wygląda. E, jak w ciągniku. Powiem wam, że bida. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, tu już to jest trochę spóźniony ten zabieg. Ale warunki są y, idealne. Trochę wieje, ale za to rośliny są suche. Nie ma rosy. Rano ma padać. Także bardzo fajne warunki są. dwieście litrów wody i, i lecimy. Rzepak jest po klatkę piersiową. Nie jest za duży. drugiego maja było robione, był robiony zabieg na płatka Pictor Rewy. Tak, drugiego maja. Dzisiaj mamy jedenasty. Przed tymi, przed tym zimnem, przed tymi przymrozkami, bo mówię, później nie będzie jak. Yy, no i co? No, jest, są łuszczynki żółte.
Ale jeszcze można powiedzieć, przez to, że ten rzepak jest trochę późniejszy, to pełnia kwitnienia, no można powiedzieć, że była, bo tu już jest większość łuszczynek. Coś tam jeszcze będzie kwitło, więc cieszę się, że to już zrobiłem, ten zabieg na płatka. Zobaczymy jeszcze na innym kawałku. No, dobrze, że też coś popadało, to chociaż sobie pociągnie na wypełnienie łuszczynek. czterdzieści pięć rzędy się zrosły, ślady prawie, ale przy kom-, jak będzie mm, koszone kombajnem, to już praktycznie nie będzie tego widać. I tutaj zobaczcie, pryskam na sześćset pięćdziesiątkach, nie? Tak to wygląda. A później zobaczymy podczas koszenia, jak to też będzie wyglądało. Także tylko raz wjeżdżam, na, można powiedzieć na początku kwitnienia. Dobry zabieg fungicydowy i, i więcej już nie wjeżdżam. No i pokażę wam to fasolę, a, a ten rzepak jest poza tym asfaltem, no tym, nie wiem, trzysta czterysta metrów dalej. I ta fasola, tej fasoli nie ratowałem wodą. Także tu macie odpowiedź, yy, czy warto było lać wodą, czy nie warto było lać wodą. Zobaczcie, jak wygląda ta fasola. Przeżyło tak naprawdę, nie wiem, dziesięć procent, piętnaście procent. O. To już nic tutaj nie odbije. Tutaj już raczej nic nie odbije. Nawet czubek jest przymrożony, także ech, możecie mi napisać, bo jakoś nie bardzo mam ochotę e, przesiewać tą fasolę fasolą. No bo siewnik mam przestawiony na kukurydzę. Nie chce mi się w ogóle tego przestawiać na trzydzieści arów. Yy, tak naprawdę oblałbym tutaj wodą, <laughs> tylko zapomniałem, bo ten kawałek doszedł i zapomniałem o tej fasoli. No i co? No i wymarzła, no i tyle. No nie ma co tutaj dywagować, tylko po prostu trzeba to przesiać. I pytanie, czy o tak jak teraz jest, bez ruszania, yy, wjechać, czy ruszyć yy, tym koralem, agregatem, czy wjechać bez ruszania, wsiać kukurydzę. Tylko czy komand nie ten nie będzie przeszkadzał w kukurydzy? Bo raczej pendymetalina chyba nie.
Siałby tutaj jeszcze, by glifo poleciał, te chwasty polikwidował i resztę tej fasoli. Chociaż w kukurydzy mogłaby ona i też rosnąć. <laughs> Tak naprawdę. Dostarczać jej azotu tej kukurydzy. Nie wiem, wydaje mi się, że przesieję to kukurydzą. Bo na trzydzieści arów nie będę... No, nie będę po prostu przystawiał tego siewnika. A kogoś też nie będę tutaj wołał na trzydzieści arów. Bo tamte cztery hektary raczej przeżyły. Może też jest trochę są straty, ale, ale tamte cztery hektarów nie będę przesiewał, to co ratowałem. Tu jeszcze zajechałem przy obwodnicy. Tu po jęczmieniu on był taki gorszy. No, na, na, na wzroście już nie zyska raczej. Ale chociaż liście takie żywe, żywe się zrobiły. W ogóle te rośliny takie żywe się zrobiły. No jedenaście litrów to już jest coś, nie? jedenaście litrów to już jest coś. To nie dwa i pół litra. Też takie kurde, ale jakoś się trzyma tutaj. Tutaj chyba cieplej było w mieście. No niektóre też tam są jakieś takie żółte, ale to nie wiadomo, czy one już niby o, nie, nie spadają, jak się za nie ciągnie. Może coś z nich będzie. No, kombajn zweryfikuje. Ale chociaż y, koloru nabrały ładne, zdrowe te rośliny. Wigoru takiego, żyć im się chce. Chociaż im się chce żyć, już widać. No, opryskiwacz mam swój Evrarda do sprzedania. Jeszcze tylko yy, poprawka w chwastach na fasoli, tylko czekam, aż te przymrozki się skończą. Te dwójeczka w pszenicy. No, ale już ogłosiłem, także jak ktoś chętny, to może się odzywać. Maila podam w opisie. No, dobra, także miłej niedzieli Wam życzę. Mam nadzieję, że nie jesteście mocno poszkodowani przez ten mróz. I ciągniemy to dalej.